Witajcie kochani w kolejnym odcinku w ramach serii Prawo w Praktyce. A dzisiaj razem z Kamilem porozmawiamy o tym, jak założyć fundację, od czego zacząć i jakie są pierwsze kroki, które powinniście postawić, jeżeli to jest wasz cel. No i właśnie to jest też zresztą pierwsze pytanie. Od czego zacząć, jeśli ktoś chce założyć fundację?
Powinniśmy sobie spisać cele, które chcemy zrealizować w trakcie działania tej fundacji, czyli po prostu wziąć kartkę i zrobić sobie burzę mózgów z osobami, z którymi chcemy zakładać, a jeśli robimy to sami, no to po prostu sami. I powinniśmy sobie wypisać właśnie cele, które ta fundacja ma osiągnąć. I te, tymi celami może być, nie wiem, na przykład podniesienie poziomu edukacji w Polsce, podniesienie poziomu debaty publicznej, wsparcie jakichś osób. To mogą być jakby konkretnie wskazane grupy, nie wiem, mniejszości, co nam przyjdzie do głowy. I powinniśmy sobie te cele spisać dlatego, że to jest pierwsza rzecz, którą będziemy umieszczać w statucie, który potem będzie takim dokumentem, który będzie regulował ramy funkcjonowania tej fundacji. Jak już sobie ustalimy cele, no to powinniśmy się zastanowić nad sposobami realizacji tych celów. To znaczy, w jaki sposób chcemy na przykład podnosić ten poziom edukacji czy debaty publicznej, albo w jaki sposób chcemy wspierać y, jakieś określone osoby, grupy społeczne, y, inicjatywy i tak dalej. Nie wiem, bo to może być na przykład realizowanie warsztatów, to może być prowadzenie zbiórek na rzecz tych podmiotów, na rzecz danego celu. Y, to może być również na przykład jakaś edukacja w jakiejś formie, nie wiem, to może być robienie podcastów, kursów i tak dalej. I to też powinniśmy sobie spisać, bo jednym z elementów statutu są właśnie sposoby realizowania celów, które, no, które będziemy wcielać w życie. Powinniśmy się też zastanowić nad tym, co my chcemy do tej fundacji wnieść, bo fundacja to jest taki twór prawny, do którego musimy wnieść majątek założycielski. To znaczy, ile chcemy tych pieniędzy wnieść, czy to mają być tylko pieniądze, czy chcemy jeszcze w jakiś inny sposób kontrybuować w tej fundacji. Czy chcemy to zrobić na takiej zasadzie, że tylko my wrzucamy pieniądze i potem, nie wiem, delegujemy kogoś, kto ma się zająć merytoryczną częścią tego projektu i rozdysponowaniem tych pieniędzy, czy po prostu my sami, bądź z grupą osób chcemy po pierwsze włożyć jakieś pieniądze na ten fundusz założycielski i potem realizować jeszcze jakieś rzeczy. Zastanówcie się też, skąd będziecie pozyskiwać środki na finansowanie działań w tej fundacji. Czy to ma być tylko fundusz założycielski, czy również chcecie pozyskiwać jakieś granty, czy również chcecie mieć jakiś sponsoring, no bo to są też rzeczy, które właśnie warto wziąć pod uwagę i które później mogą się przydać w pisaniu statutu. Zastanówcie się też, czy warto prowadzić, znaczy w sensie, czy chcecie wpisać prowadzenie działalności gospodarczej, bo na przykład jeśli, nie wiem, będziecie chcieli wpisać jakiś pisać jakieś e-booki, które potem będziecie chcieli sprzedawać, albo cokolwiek, co będziecie chcieli sprzedawać, no to będziecie musieli to robić w formie po prostu też działalności gospodarczej. To są takie pierwsze rzeczy, które trzeba wziąć pod uwagę.
Okej, zasygnalizowałeś kwestię statutu. No to w takim razie rozwiń nam teraz, czym właściwie jest ten statut, co on reguluje, no i dlaczego to jest tak istotny dokument.
Statut to jest najważniejszy dokument określający zasady i ramy funkcjonowania fundacji. To znaczy on będzie właśnie takimi wyznaczał granice, wokół których będziemy się poruszać. No bo w momencie, w którym zadeklarujemy sobie jakieś cele, które potem wpiszemy do tego statutu, no to my jako fundacja nie możemy realizować zadań, które nie będą wypełniały tych celów albo nie będą doprowadziły, doprowadzały do wypełniania tych celów. W momencie, w którym nie wskażemy jakiegoś sposobu realizacji tych celów, no to potem nie będziemy mogli właśnie w dany sposób działać. W statucie określamy też, jakie fundacja ma mieć organy. Czy to ma być tylko fundator i zarząd, czy to ma być jeszcze jakiś organ kontrolny w stylu Rada Fundacji na przykład. No to też będzie po prostu zależało od tego, w jaki sposób chciałbyś tę fundację prowadzić, bo w momencie, w którym ma być to taki kolegialny organ, w którym na przykład kilka podmiotów ma wpływ na to, jak ta fundacja funkcjonuje, jakie kierunki ma podejmować, jakie działania ma podejmować i jeśli to mają być podmioty tylko zewnętrzne, które mają nad tą fundacją trzymać pieczę, no to warto się zastanowić nad powołaniem również Rady Fundacji poza na przykład obowiązkowym zarządem i fundatorem. W tym statucie też na przykład określacie to, w jaki sposób fundacja ma być reprezentowana. Czy, nie wiem, każdy z członków zarządu może reprezentować fundację samodzielnie, czy y, będziemy chcieli mieć jakąś, nie wiem, kontrasygnatę drugiego członka zarządu y, i, i tak dalej. No i też w momencie, w którym zdecydujemy się na to, żeby fundacja prowadziła też działalność gospodarczą, no to warto w tym statucie wskazać, w jakich obszarach będziemy prowadzić tę działalność gospodarczą. Najprościej poprzez podanie tam po prostu kodów z Polskiej Klasyfikacji Działalności. I tutaj bardzo ważna uwaga, te kody się zaktualizowały w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, więc jeśli będziecie pisać wasz statut, to upewnijcie się, że używacie właśnie tych kodów z dwa tysiące dwudziestego piątego roku. No i tam w statucie też są najczęściej jeszcze postanowienia dotyczące sposobu likwidacji tej fundacji, to znaczy kiedy do niej dochodzi i na jakich zasadach.
Dobra, to skoro mamy już omówione, co w tym statucie powinno się znaleźć, no i załóżmy, że przygotowaliśmy już sobie taki wstępny draft statutu, no to co dalej?
W momencie, w którym mamy już przygotowany draft statutu, to wtedy powinniśmy się umówić do notariusza i u notariusza będziemy e, podpisywać tak zwany akt założycielski fundacji, czyli to będzie taki dokument, który będzie wskazywał, że właśnie fundacja powstała, no i w momencie, w którym będziemy mieli ten akt założycielski, no to też będziemy mieli od razu właśnie uchwalony statut e, i w, uchwalony pierwszy zarząd, e, który będzie mógł potem wykonywać dalsze czynności związane z rejestracją tej fundacji.
Dobra, okej. No i kolejna rzecz, co w ogóle składamy później do K R S-u?
No bo właśnie statut i akt założycielski to są pierwsze z dwóch dokumentów, które będziemy musieli złożyć, bo potem kolejne rzeczy, które będziemy musieli zrobić, no to właśnie będziemy musieli zrobić uchwałę o powołaniu zarządu. Jeśli stwierdzimy, że będziemy chcieli mieć też Radę Fundacji, no to właśnie uchwałę o powołaniu Rady Fundacji. Będziemy musieli jeszcze złożyć oświadczenia członków zarządu o zgodzie na powołanie i o adresie do doręczeń. No i też będziemy musieli pamiętać o tym, żeby złożyć jeszcze dowód opłaty od wniosku o rejestrację takiego podmiotu do K R S-u.
Dobra, jesteśmy już wpisani. I czy to znaczy, że startujemy z działalnością, czy jeszcze o czymś trzeba pamiętać?
Trzeba pamiętać jeszcze o dwóch rzeczach. No właśnie, po pierwsze, zanim dojdzie do tego, że będziemy wpisani, no to po przygotowaniu tych wszystkich dokumentów musimy je właśnie złożyć do K R S-u poprzez portal P R S. To jest taki bardzo intuicyjny portal, do którego możemy się zalogować i on krok po kroku wskazuje nam, jakie rzeczy mamy zaznaczyć przy tym wniosku o rejestrację. No i tam też jeszcze właśnie dorzucimy dokumenty. Tam też można ten wniosek opłacić, bo to jest jedna z opcji, w sensie dokonanie tej opłaty wcześniej i wysłanie potwierdzenia przelewu, ale możemy też ten wniosek opłacić jakby bezpośrednio przez ten system. No i w momencie, w którym szczęśliwie przebrniemy przez etap rejestracji i dostajemy właśnie orzeczenie o wpisie naszej fundacji do rejestru stowarzyszeń i również do przedsiębiorców, jeśli mamy działalność gospodarczą, to wtedy powinniśmy pamiętać jeszcze o dwóch rzeczach. Po pierwsze, musimy wypełnić i złożyć tak zwany N I P osiem do Urzędu Skarbowego i musimy też jeszcze wypełnić wnioski do Centralnego Rejestru Beneficjentów Rzeczywistych, w których właśnie wymienimy, kto jest beneficjentem rzeczywistym fundacji i jakie są jego dane.
Okej, kochani, dziękuję wam bardzo za to, że obejrzeliście ten odcinek. Mamy nadzieję, że rozjaśniliśmy wam to, jak krok po kroku działać, żeby założyć swoją fundację. Zostawcie subskrypcję, zostawcie lajka. Jeżeli macie do nas jakieś pytania, to piszcie w komentarzu. Dzięki wielkie.